Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy od pracy. W moich rękach największy klucz udarowy firmy Milwaukee, jednocalowy, a obok mnie łyżka od koparki linowej. Te śruby, te nakrętki, które tutaj widzicie, myślę, że nigdy nie były odkręcane, więc to będzie prawdziwe wyzwanie. Mam tutaj klucz trzydzieści sześć. Zacznijmy od pracy, a później przejdziemy do warsztatu i opowiem Wam o samym sprzęcie. Co tutaj będziemy kombinować? Czwarty bieg i lecimy. Jak widzicie, ochronniki słuchu, ponieważ jest to niesamowity huk, i oczywiście okulary ochronne, bo nigdy nie wiadomo się, co się może wydarzyć, prawda? Jest, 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 jest. Odkręcone. <laughs> Szok. Dobra, przykręcimy. Ach. Jeszcze jedną. Proszę bardzo. Trochę to potrwało, ale jest. Udało się. Dobra. Bestia dała radę. Tam na dole nie dojdę tutaj. E, nie zmieszczę się w tą stronę, ale tutaj nie ma problemu. Odkręcanie. Szok. Dobra, przykręcimy i znajdziemy może jeszcze coś innego. Tutaj mamy koło od ładowarki, klucz trzydziestka, będzie pasować, ochronniki i lecimy. Odkręcanie. A, z dużą łatwością. Kurde. Szok. Poszło.
Poszło. Słuchajcie, idzie po prostu w takim tempie, że aż trudno uwierzyć. Szukam jeszcze coś innego. No to słuchajcie, jeszcze coś takiego znalazłem. Tutaj mamy dużą średnicę. Zobaczmy, czterdzieści jeden. czterdzieści jeden troszeczkę luźne. Może nie powinienem tego ruszać, żeby nie uszkodzić śruby. Ale zobaczymy, to jest jakiś stary silnik, który pewnie też już nigdy nie, nie wróci do życia, ale e, jest to śruba, która na pewno jest zakręcona bardzo, bardzo mocno. I zobaczymy, czy uda się takie coś odkręcić. Łe! <laughs> Chciałem pokazać, że coś się nie da odkręcić, a tutaj znowu znowu nici, słuchajcie. Znowu nici. No, z tym sprzętem będzie ciężko tutaj znaleźć coś, czego odkręcić się nie da. Dobra. Jeszcze coś tutaj widzę. Tuż obok. Drugi silnik i też podobna. Nie, tutaj troszeczkę mniejsza. Już zobaczymy, czy dopasuje coś. W granicach trzydzieści siedem, trzydzieści sześć. Dobra. Lecimy? Ogień. Pytanie, czy nie jest gwint w drugą stronę, bo też tak może być. Polecimy w drugą. Trochę rozruszane, ale jeszcze nie chcę puścić. No i właśnie, tutaj nie wiadomo jak z gwintem. Jak widzicie też, obracając tą śrubą, obraca się całe koło. Więc hmm, no nie mam pojęcia, co tu jest zrobione. Jeszcze trochę. Naprawdę jestem w stanie obrócić cały wał. <laughs> Szok. Dobra, tego nie będziemy tłuc. Możliwe, że to jest razem. I obracam całym wałem, który wszystko jest tutaj w środku zerdzewiałe, więc To zostawiamy. I jestem już z Wami. Tutaj jest troszeczkę cieplej, a tutaj bohater dzisiejszego dnia, czyli zakrętarka M osiemnaście One F H I W F jeden. Ale nazwa, szok. Zobaczcie, jak to wygląda dookoła. Naprawdę robi niesamowite wrażenie. Dla porównania, żebyście mieli porównanie do na przykład małej zakrętarki, również impaktowej na pół cala, a tutaj olbrzym z jednym, jeden cal. Szok, nie? Dobra, malucha na bok, to jest w ogóle dwunastowoltowa. Tutaj oczywiście mamy osiemnastowoltowe narzędzie. I co? Co Wam mogę o tym powiedzieć? O narzędziu za chwilę, a tutaj malutka walizka. Malutka walizka, największa chyba ze wszystkich z Milwaukee, jakie posiadam. Co mamy w zestawie? Mamy jeszcze drugą baterię. Tutaj są baterie osiemnastowoltowe, osiem amperogodzin. Jest e, oczywiście ładowarka. Ładowarka jest e, i na dwanaście woltów Rapid Charge, i na e, osiemnaście woltów. Jest oczywiście instrukcja, książka i jest jeszcze taka porządna rączka. To zaraz to może odstawię. Już Wam pokazuję, jak się to montuje. Tutaj mamy uchwyt taki regulowany. Zróbmy sobie może tak. I kiedy tutaj to założę, wystarczy dokręcić tak, jak będzie nam to oczywiście odpowiadało. No, długa śruba jest. Długa śruba. I mamy narzędzie gotowe do pracy. Oczywiście leworęczny, praworęczny będzie to przekładał w inną stronę. Ta rączka tutaj jest na takim, na takich zębach regulowana, więc w tym momencie nie mogę, o, mogę sobie to przestawić tak, jak będzie mi pasowało i dokręcamy z powrotem, a po pracy oczywiście mogę całkowicie zdjąć, jak się odkręci. Jeszcze.
Tutaj jest takie, są takie wypustki na tej stalowej obręczy, które wchodzą w to miejsce i dlatego wtedy to się trzyma. Również widzieliście tutaj stalowa, stalowe kółko u góry do balansera, ponieważ z akumulatorem to waży, żebym się nie pomylił, pięć przecinek dziewięć kilograma. Nie jest to mało. Biorąc ten sprzęt do ręki, na początku mówimy, a nie jest tak źle, nie jest tak źle. Dokładam do tego klucz maksymalny, który tutaj producent podaje czterdzieści dwa milimetry, czy M czterdzieści dwa do, do nakrętek, czy do śrub. No i robi nam się sześć kilogramów. I mówię, na początku nie jest źle, ale gdybyśmy mieli pracować w taki sposób, ręka odpada. Więc stosujemy wtedy balanser, wieszamy to do sufitu w warsztacie czy w miejscu, gdzie pracujemy i po prostu to odciążamy. Kolejna rzecz. Kolejna rzecz to oczywiście niesamowite parametry pracy, e, tego sprzętu. I tutaj również posłużę się kartką, ponieważ tych parametrów jest kilka. Nie chciałbym się pomylić. Po pierwsze, częstotliwość udaru, czyli ile tych uderzeń na minutę mamy. Ponieważ tutaj mamy w tym miejscu pod ręką mamy cztery prędkości, które definiują zarówno prędkość, jak i moc maszyny. I częstotliwość udaru od tysiąca trzystu pięćdziesięciu do dwóch i pół tysiąca. Kolejna rzecz to maksymalny moment obrotowy w newtonometrach od pięciuset trzydziestu do dwa tysiące trzydziestu trzech. Czy wy to słyszycie? Rzecz kolejna. Jeszcze większy, jeszcze większy parametr. Moment zrywający dwa tysiące czterysta newtonometrów. To się po prostu w głowie nie mieści. Porównując do nawet naj-, największych akumulatorowych, e, kluczy impaktowych, tak można powiedzieć, że tutaj mamy na, na przykład dwieście czterdzieści, a tutaj jest dwa tysiące czterysta, czyli dziesięć razy mocniejsze, e, mocniejszy jest to sprzęt. I kolejny parametr to prędkość bez obciążenia w obrotach na minutę od dziewięćset pięćdziesiąt do tysiąca sześćset siedemdziesięciu obrotów na minutę.
Tutaj, jeśli chodzi o budowę, początek to jest guma, więc tutaj możemy to również chwycić w ten sposób, jeśli pracujemy bez tej rękojeści. E, tutaj to jest, hmm, no nie wiem, czy aluminium, czy odlew z jakiegoś nieżelaznego metalu, dobrze mówię. Później to czerwone to oczywiście tworzywo i na końcu również gumowany taki odbojnik, więc jeśli położę to narzędzie na boku, to się z tym nic nie stanie. Oczywiście tutaj przełącznik prawo-lewo, bo to być musi. I tak jak powiedziałem, tutaj mamy zmianę prędkości i zmianę parametrów pracy, ale mamy też taki niebieski znaczek, czyli Bluetooth. No właśnie. I to urządzenie również jest już z serii OneKey, czyli po pierwsze możemy śledzić to narzędzie na terenie, na zakładzie naszej, na, tam gdzie to narzędzie pracuje. Po drugie możemy zmieniać parametry jego pracy. Więc kolejna nowość z firmy Milwaukee, która weszła. <clears throat> Myślę, że o OneKey, o tej aplikacji i o możliwościach zrobię osobny film, więc już dzisiaj Was na niego zapraszam. Co jeszcze mogę tutaj dodać? No oczywiście do tego również jesteście chyba przyzwyczajeni już, że w sprzętach akumulatorowych, szczególnie właśnie we wkrętarkach, zakrętarkach, pojawia się dioda i tutaj również ona jest z przodu, doświetla miejsce pracy i jak widzicie po puszczeniu spustu nadal ta dioda nam świeci. Spokojnie możemy używać to jako latarkę. Dioda jest dosyć spora, z soczewką, dobrze to doświetla. Jak widzieliście, to narzędzie w pracy spisuje się naprawdę nieźle i tutaj ta zakrętarka naprawdę śmiało może konkurować zarówno z narzędziami przewodowymi, jak i pneumatycznymi, jak i, uwaga, spalinowymi. Do wszelkich prac takich bardzo, bardzo wymagających, gdzie takie nakrętki czy śruby się stosuje, uwierzcie mi, że do tej pory te klucze o takiej mocy, czy podobnej mocy, to były olbrzymie, olbrzymie maszyny, bardzo ciężkie, bardzo duże, na przykład właśnie spalinowe. A teraz mamy to wszystko, słuchajcie, w ręce. Po prostu ta technologia naprawdę tak idzie do, do przodu, że aż trudno uwierzyć. Część z Was myślę, że wie, mieszkam bardzo blisko tartaku. Rzucę szyszką, to doleci do traku i maszyn takich ciężkich jest tutaj naprawdę sporo na placu.
I ten klucz będzie tutaj dzielnie służył przy takich właśnie kołach, śrubach i innych rzeczach, które naprawdę trzeba stosować olbrzymie klucze, wielkie przedłużki, żeby to odkręcić, albo właśnie maszyny spalinowe. A teraz będzie ten klucz osiemnastowoltowy u nas dzielnie służył. Także wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Ode mnie moc po prostu nieziemska. Jak się to odpali, słuchajcie, na czwartym biegu. Ja teraz trzymam tylko, powiedzmy, w pionie to. Ta inercja tutaj jest olbrzymia, ale co się dziwić. Naprawdę sporo obroty i waga tego narzędzia robi swoje. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach już niedługo. Cześć!